W dzisiejszym filmie powiem Ci, jak zwiększyć uważność i odzyskać swój nastrój, jak nie uzależniać nastroju od tego, gdy ktoś mówi nam coś miłego lub coś negatywnego. Dlaczego oddajesz własną moc, pozwalając innym wpływać na Twój nastrój? Czy zdarzyło Ci się odczuwać frustrację, smutek, gniew, gdy ktoś powiedział do Ciebie coś negatywnego? Lub zupełnie odwrotnie, czuć radość, gdy ktoś skomplementował Ciebie? Jeśli tak, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Wiele osób warunkuje swój dobry bądź zły nastrój od tego, jak traktują nas inne osoby. Ale czy tak musi być? Nie możesz kontrolować tego, co powiedzą do ciebie inne osoby, ale możesz podjąć decyzję, jak ty reagujesz na dane słowa, na dany nastrój innych osób. Gdy pozwalasz, by twoje słowa lub zachowanie innej osoby decydowały o tym, jak ty się czujesz, to wtedy absolutnie oddajesz całkowitą swoją moc właśnie tej osobie. Pytanie, czy tak decydujesz? Dlaczego to robimy? Po pierwsze, to jest chęć akceptacji. Wszyscy jako ludzie, albo większość z nas, szukamy potwierdzenia swojej wartości w oczach innych. Jeżeli ktoś akceptuje nas, to jest okej. I wiesz, początek tych Twoich doświadczeń może być we wczesnym dzieciństwie, kiedy Ty jako dziecko bardzo potrzebowałaś, potrzebowałeś uwagi i akceptacji swoich rodziców. Ale dzisiaj, skoro słuchasz mnie na tym kanale, to najprawdopodobniej jesteś osobą już dorosłą. Więc rozpatrz to w dojrzały, dorosły sposób. Twoja decyzja może być zmianą. Po drugie, brak granic. Od dzieciństwa nikt nas nie uczy mówienia, gdy ktoś nas przekracza, bądź my jako osoby dorosłe bagatelizujemy to, mówiąc, a to jest nieważne, przestań, to jest bzdura, głupota. I co się później dzieje? Pozwalamy. Pozwalamy na przekraczanie granic. I po trzecie, mamy przyzwyczajenie. Z automatu reagujemy negatywnie na pewne doświadczenia, nie zastanawiając się, co one niosą dalej. Reagujemy na negatywne bodźce, a zupełnie nie myślimy o tym, by je świadomie transformować. I teraz pytanie, co my z tym możemy zrobić? Jak możemy odzyskać uważność, nie kontrolę, uważność nad swoim życiem, nad swoimi emocjami? Tutaj proszę, posłuchaj tych punktów, które być może pomogą Ci. Zanim poczujesz smutek, złość, Zadaj sobie pytanie, czy to, co czuję w wyniku tego, co ktoś powiedział, jest prawdą, czy ja to tylko tak interpretuję, bo być może miałam, miałem bardzo dużo doświadczeń tego typu i teraz jest to moja nadinterpretacja. Kolejny punkt. Ćwicz odrębność emocjonalną. Nie wszystko, co ktoś mówi do ciebie, jest o tobie. Bardzo często, mając frustrację, złość, gniew, tak naprawdę to wszystko jest o nas. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba mówi właśnie o sobie, czy o tobie. Zadbaj o swój obszar. Celowo nie mówię postaw granice, bo to często jest wielki mur, ale zadbaj o siebie. Gdy ktoś zachowuje się toksycznie, absolutnie nie jesteś osobą, która musi być w tym, która musi uczestniczyć, która musi podtrzymywać tą rozmowę. Zawsze możesz powiedzieć: rozumiem, to jest Twój punkt widzenia, Twoje zdanie, moje jest inne. I tyle na ten temat. Nie wchodź dalej. Skup się na tym, co możesz zrobić. I tu po raz kolejny powiem, nie masz wpływu na to, jak ktoś się zachowuje, ale masz wpływ na siebie, na swoje emocje, na sposób wypowiadania. I tutaj ta sytuacja jest właśnie, to jest kluczowy punkt, bo w tym punkcie jest Twoja odpowiedzialność nad Twoim życiem, nad tym, jak się czujesz, jak reagujesz. Buduj swoją wartość w sobie, nie na zewnątrz. Pamiętaj, Twoja wartość nigdy, przenigdy nie będzie zależała od innych ludzi. Ona zależy tylko od tego, jak sama, sam się zbudujesz. Im bardziej będziesz przekonana, przekonany, ugruntowana, ugruntowany w tym, co zawiera Twoje centrum, w czym jesteś i będziesz podtrzymywała, podtrzymywał ten trzon swojej prawdy, to absolutnie inne osoby nie będą miały żadnego dostępu, wpływu na ciebie. Żadnego. Nie oddawaj swojej mocy innym. Twoje emocje, szczęście i spokój jest tylko w Twoich rękach. Różne sytuacje, gdy ludzie narzekają, marudzą, mogą mieć wpływ na ciebie i bardzo proszę, obejrzyj filmik, który jest na ten temat.
Będziesz miała, miał link do tego filmu. Natomiast to jest Twoja decyzja, czy poddasz się temu, czy po prostu powiesz, to nie moja bajka. Gdy zaczniesz świadomie wybierać, będziesz miała, miał całkowitą uważność i władzę nad swoim życiem. Kiedy zaczniesz świadomie wybierać swoje reakcje, zaczniesz mieć całkowity wpływ na swój nastrój, na swoje szczęście, na swoje życie. Inni przestaną decydować o Twoim nastroju, przestaną decydować o Twoim samopoczuciu. Jakie kroki podejmiesz, by odzyskać własną moc? Napisz proszę w komentarzu. Jeżeli chcesz więcej takich treści, to bardzo proszę, subskrybuj mój kanał i bardzo polecam, zajrzyj do filmiku, w którym mówię o utracie energii. Link powyżej. Jakie kroki podejmiesz, by odzyskać swoją moc? Napisz w komentarzu. Ja jestem po to Cię wspierać, ale bardzo proszę, daj mi znać, czy te treści były dla Ciebie w porządku. Subskrybuj mój kanał.